Pomału, to coś pomału mam. Pięć gwiazdek i pierdzielony generał, więc teraz mogę ściągać gwiazd za.
Już nagrywam jakby co. Siemano, z tej strony Venom Remo jest?
Borys, jest tam Borys jeszcze u ciebie?
No.
No. No to Borys niech się odzywa, bo coś nic nie mówi.
Dzisiaj zaczynamy. Nie, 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 bo dzisiaj nie, nie, nic nie zaczynamy, bo to mój odcinek.
Borys jeden jest online.
A ty się nie przywitałeś?
No.
No to się przywitaj.
Yo.
Yo, you just tralala. Ja sobie zawsze, ja, ja sobie wszystko dodaję za sześćset monet.
Mm, Zaatakuję jakiegoś typa. To trzeci odcinek z Hero Zero to jest.
Takiego typa. Hero, hero. Yo, yo.
No. Jakiś typ, ja przegrałam z jakimś typem, bo on miał więcej...
Ja może wygram z tym koksem.
Wiesz, ja przegrałam z jakimś typem, on miał ode mnie o jeden więcej.
To szesnaście życia mu zostało! Aj, ale dobrze, dobrze.
Daniel, znaczy Venom.
No. No co?
Wiesz, ja przegrałem z typem, który miał o jeden ode mnie więcej siły?
Co?
No.
Przegrałeś z takim typem?
No, który miał tylko ode mnie więcej siły o jeden.
A, ja sobie na Ewana wbijam.
Naprawdę, jak ktoś miał nick chuj jeden, dwa, jedenaście.
Kto?
Ktoś miał nick chuj jedenaście. A ja miałem nick chuj jeden.
Czemu?
No bo tak sobie zrobiłem.
Co jest?
Mam inne buty, bo one mi trochę dużo da, bo one dają mi trochę.
O, minus! Nie, ja nie wierzę, ja, ja, ja nie wierzę.
Ale gówno.
To takie, to takie głupie.
Ja mam tą epicką ciągle zbroję.
Kiedyś ją zdejmiesz.
No, gdzieś zdejmę. Za, pie- za dziewięćset pięć, za sto leveli. Będę miał setny level, to już to zdejmę dawno. No może coś będzie lepszego od tego, co... co...
O lol, o lol, o lol.
Wow.
Ile ich było? No, tralala.
Nagrywasz?
No nagrywam, nagrywam.
No. <laughs> A, a,
Tralala. Mm, amazing long. Ja mam pięć, trzy, dzisiaj jest zarąbiście.
Daniel.
No co?
Co? Nie będzie?
Co? Co?
Nie będzie.
Pandzia jesteś? Nie ma pandzi.
No to zarobiście. Ja sobie kupię towarzysza za czterdzieści jeden złoty. Wiesz?
Zero, zero?
No, towarzysza, towarzysza kupię.
I ile kosztuje mo monet?
On, ko- on nie kosztuje monetami, tylko złoty, z prawdziwym hajsem. A ile dostajesz za łapki w górę?
pięćset słegów.
A za łapki w ogóle się nie dostaje.
Ale ja dostałem pięćset słegów.
A tu ty robisz tam coś na klawiaturze.
Nie. Co się stało z twoim głosem? Może już mu się spieprzyło. Jesteś? Problem. Problem jak w świecie. Lol.
Lol.
Co to?
A ja serio to. Ja wtedy byłam cały czas.
Co? Co?
Się nie od... Ja wtedy byłam cały czas. Tylko się nie odzywałam.
Czemu?
<laughs> Bo tak.
LOL. Czemu?
Bo tak. Tu.
Co? Co?
Cio.
Gu, gu, gówien to.
Co to? Co to? Co to?
Główienek to.
Mm.
Główien. Tak wygra.
Nie.
No jeszcze jedno zostało.
No co?
Ale już nie.
No kto do mnie pisze?
Ale to, ale do. Ale, ale, ale do, ale, ale do.
Lol. Lol.
Tu do mnie jeszcze dzwonił.
No nie!
A, to ja nie musiałam odbierać, głupi jesteś, bo ja, bo wy rozmawialiście i to, to wtedy mogę wbić do rozmowy, tak.
Czemu nie wbiłeś? Przestań to robić, Piotrek.
Dobra, zadzwonię tylko do tej, do Dominiki.
Ale ona nie jest online.
<laughs> No to taką człowieku.
Haker.
Gdy wyższy siedemdziesiąty level to haker?
Idę do Lida Palaka.
A Daniel, Daniel, wiecie, kto, bo gra, to, to ja grałem i miałem diaksowy miecz i ktoś mówi, no zostałem sam, bo to i typ mówił, że jestem cheaterem, bo ja go zabiłem z diaksowego miecza, a on był na górze, a ja byłem na dole, a to po prostu mam takie P W P.
Wikson.
Napisałem mu, że mam takie P W P.
Tak?
Jestem na nowym parku w Minecrafcie.
O, my zaraz będziemy kończyć odcineczek.
Jej.
No coś mało, krótkie są.
sześć minut.
Na sześć minut, bo mnie wywaliło jeszcze stąd.
A?
Jeszcze mnie wywaliło z konferencji.
<laughs> O lol.
Nie, nie jestem głodna.
Na sto dwadzieścia trzy tysiące procent.
No nawet na więcej. No tata.
Jesteście?
Co?
Jesteście?
Jakby ktoś, jakby ktoś nie wiedział, co to jest, to wbił mój tato do pokoju.
Ale, ale, ale butem, butem wjeżdżam.
Oczywiście, że tak, tata.
Ej, ty grasz szaję?
Nie, ale, ale jest, jest, jest podobna gra do Sai, Ion.
Przecież mówię. A skąd mogę powiedzieć, że to odcinku?
No bo to, bo ja, bo ja widziałem go w wyglądzie.
Ale ja, ja, jest podobna.
Mogę ci włączyć kamerkę i pokazać mojego tatę.
Nie, no, nie, nie dziękuję.
Udostęp...
<laughs>
Tomek Zaręba jest online.
No wiem, bo ciągle jest online. Napiszę się ma salut.
Wojtku! To ja mu też napiszę.
Bo oni codziennie na kompie są.
To ja mu też napiszę.
I napiszę salut.
Ja mu też napiszę salut.
Napiszę mu salut.
Już mu napisałeś?
Ale ut.
I, i wykrzykniki.
Salut.
Ja już mu napisałam salut.
Jestem w Luna Parku.
Gdzie?
W Luna Parku w Minecrafcie.
No, sekundy.
Ej, rozłączę się i zadzwonię do mini panci.
Nie.
Ej.
I się rozłączył.
Nie, jeszcze się nie rozłączył.
A już się chyba rozłączył.
No.
On ma straszliwe lagi.
Dobra, ja nie, nie mogę, bo nie, bo nie chcę odebrać.
Ja nie, nie chcę ja odebrać,
Pa, mini pa...
No, nie chcesz odebrać.
ale do mnie nikt nie dzwoni.
To, albo bo jesteś w rozmowie grupowej, to dlatego.
O właśnie.
Dobra, ludzie, będziemy kończyć ten odcinek. Ja się żegnam i teraz wy.
Co?
No po, no pożegnajcie się. Salut.
Kto pierwszy?
Salut.
Kto pierwszy się
Elo.